Później
To w folii jeszcze, bo mogę prosić jeszcze, jak jest, dlaczego na przykład nie może radny uczestniczyć w konkursie?
sytuuje się z tym przekazanie.
Było zapytanie Grzegorza Pawlaka, było zapytanie Tomasza Ćwiana, ileś tam na początku chyba jeszcze w rozmowie z panem wójtem. Pan wójt wyraził się, że tak.
To może poprosimy pani Bernatko, poprosimy prawnika, bo ja nie wiem, czy pani się orientuje w tym.
Nie, znaczy się, wydaje mi się, że tu powinna pani tak.
Ja mogę odpowiedzieć, tylko jeżeli pani Bernadka mówi, że pan wójt coś dostał, a ja nie, no tak jakby coś jest nie tak chyba.
Nie, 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 nie. Nie, nie,
Więc bardzo proszę kierować do mnie pytania, ja muszę odpowiedzieć, a nie mówić, że wójt coś nie odpowiedział.
to są pytania do pani, bo pani powinna wiedzieć, że pytanie, które ja stawiam, powinna pani zdecydowanie odpowiedzieć, bo pani w tej branży już pracuje tyle lat i na przykład musi pani wiedzieć, czy członkiem komisji może być konkursowej radny.
Nie, nie może być.
Prosto tak czy nie?
Nie, nie może być.
Proszę panią.
Już zdążyła.
Ale ja pani nie pytałam, cały czas panią kierownik.
Proszę panią, ja wiem, co ja muszę i staram się robić tak, jak potrafię. W związku z tym odpowiem pani na to pytanie. Przedstawiciel organu, bo jest trzech przedstawicieli organu, prawda? Organu prowadzącego, a przedstawiciel organu jest to pracownik jednostki zapewniający organowi pomoc w wykonywaniu jego ustawowych zadań. A radny, nie wiem, czy jest przedstawicielem organu.
Tak, radny nie jest przedstawicielem organu, pani Bernatko.
Ale myśli pani, że na przykład w skład komisji na przykład wchodzą księgowe, czy one też mają tyle taką kompetencji, że wiedzą, jeżeli jest...
Taki jest wyrok
Są przedstawicielami organu, pani Bernatko, są przedstawicielami organu.
Pan też jest przedstawicielem organu radny,
Kto? Nie.
Nie.
Nie jest.
stanowiącego,
stanowiącego.
Tak.
I wydaje mi się, że tu chyba jest uchybienie, że jednak nie do końca jest to dobrze sprecyzowane przez panią, bo wydaje no pani mówi, że nie może być radny, a ja wiem, że może być radny.
a nie zapewniającego obsługę. Przeze mnie? Ja cytuję z wyroku.
Ale gdyby nawet mógł być.
No chęć, to dlaczego nie powołali, bo taką chęć wyraził właśnie pan Tomek Ćwian. Chciał uczestniczyć.
Nie, nie, nie mówi, że chciałby uczestniczyć. Był zdziwiony, że nie był zaproszony, bo kiedyś wcześniej było tak.
Panie Wojtku, może pan iść poprosić panią prawnik?
Prawda.
Tak.
Czy radny może być członkiem komisji konkursowej?
Może?
Czy kto nie ma kompetencji? My? Czy pani? No to jak? No to sami przeczymy.
Radny może być członkiem komisji konkursowej w konkursie w wyborze dyrektora szkoły?
Może.
Proszę to w protokole grubym drukiem, bo naprawdę...
No, to jest jak gdyby przedstawiciel organu tutaj prowadzącego, tak? Nie organ prowadzący.
Radny nie jest przedstawicielem.
No, <laughs> jest, no bo może jak gdyby organ prowadzący tam ma Trzy miejsca do obsadzenia.
Oj, to ja chyba źle tutaj doczytałam.
I w ramach tych trzech miejsc, no może między innymi tutaj.
Może być powołany, nie musi.
A Rada Gminy jest organem.
Tu akurat nasz wójt zadecydował inaczej.
Tak, może nie musi, tak. Tak, dokładnie.
Ale gdy pytamy, to chcielibyśmy właśnie takiej odpowiedzi. No.
Czy miał do tego prawo?
Nie ma.
Tak?
Tak, tak.
Miał do tego prawo.
No to.
Ja nie podważam tych wszystkich, którzy brali udział. Chodziło mi o samo stwierdzenie, czy radny może być członkiem. Dlatego bardzo Pani dziękuję za taką odpowiedź.
Ale tutaj nie ma zarzutu, nie ma zarzutu, nie ma skargi, że radny tutaj nie uczestniczył, tak?
Tam nawet nie ma właśnie, nie jest.
To nie jest postępowanie w tej skardze. To nie ma. Pani nie skarży się, że nie było w składzie komisji konkursowej.